To nie karnawał, ale tańczyć chcę i będę tańczył z nią po dzień. To nie zabawa, ale bawię się. Bezsenne noce, senne dnie. To nie kochanka, ale sypiam z nią, choć śmieją ze mnie się i drwią. Taka zmęczona i pijana wciąż, dlatego nie pytaj więcej mnie, dlaczego jestem z nią,
Nie pytaj mnie,
dlaczego z inną nie,
nie pytaj mnie,
dlaczego myślę, że nie ma dla mnie innych miejsc,
nie pytaj mnie,
co ciągle widzę w niej,
nie pytaj mnie,
dlaczego w innej nie,
nie pytaj mnie,
dlaczego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się. Te brudne dworce, gdzie spotykam ją, te tłumy, które cicho klną, ten pijak, który mruczy coś przez sen, że póki my żyjemy, ona żyje też. Nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, co widzę w niej,
nie pytaj mnie,
co ciągle widzę w niej,
nie pytaj mnie,
dlaczego w innej nie,
nie pytaj mnie,
dlaczego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się,
nie pytaj mnie,
dlaczego jestem z nią,
nie pytaj mnie,
dlaczego z inną nie,
nie pytaj mnie.
dlaczego myślę, że nie ma dla mnie innych miejsc.
Piosenką pod tytułem Nie pytaj o Polskę z repertuaru Grzegorza Ciechowskiego rozpoczynamy dzisiejsze obchody Święta Niepodległości.
11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach niewoli znów znalazła się na mapie. Przyczyniła się do tego korzystna koniunktura polityczna pod koniec I wojny światowej, a także wola i poświęcenie milionów Polaków. Nasz kraj ma za sobą trudną historię, ale jak mówił Adam Mickiewicz, przeszłość nieustannie poprzez teraźniejszość styka się z przyszłością. Dlatego musimy pamiętać o tym, że historia tworzy się też dziś. I to od nas, młodego pokolenia, zależy, jaką historię Polski zbudujemy. Czy będzie w niej miejsce na wolność, solidarność, braterstwo? Czy będzie w niej miejsce na prawdę, dobro i poszanowanie godności innych ludzi?
Mówi się, że historia jest nauczycielką życia. Ta historia właśnie każe zatrzymać się nad słowem wolność. Jak ważne to słowo i jakie kruche. Jak tę wolność łatwo stracić, jak łatwo ją można sprzedać. A przecież została ona wywalczona przez naszych przodków. Powinna być więc czymś, co nas łączy i wzmacnia. Czymś, co nas buduje i rozwija. Czymś, co sprawia, że nasz świat jest lepszy, piękniejszy, że jest naszym wspólnym domem.
O wolność walczono, łamiąc granice innych ludzi. Wolność często budowano na krzywdzie drugiego człowieka. Historia przepełniona jest wydarzeniami pełnymi walki, przemocy oraz nieszczęścia człowieka uwikłanego w jego losy. Jaki w tym sens, gdy zabijam? Usłyszymy w piosence Dżemu. No właśnie, jaki w tym sens? Zło zawsze będzie złem, a my powinniśmy robić wszystko, żeby nasz świat stawał się coraz lepszy, żeby słowo człowiek ciągle brzmiało dumnie.
Kryję twarz za zasłoną rąk. Gdybym mógł, pewnie uciekłbym stąd. Ciągle myślę, gdzie był błąd, gdzie był mój błąd.
Wkoło grzmią kanonady bomb, a mój dom parę kroków stąd. Paru ludzi jeszcze wczoraj, ja dziś zostałem całkiem sam.
Czy los przesądzony jest, czy zgubiony jestem już? Mój los, zły los.
Bronię tego miejsca jak lew, za tych, co przelali tu krew. Jeszcze dzień, może wytrwam tu dwa, może dwa.
Boże mój, czemu bawią się tak? W imię czego niszczą mój świat? I nadzieję na następny dzień, i wiarę, i wiarę w sens.
Tak walczę ze złem, a zło rośnie we mnie z każdym dniem. Jaki w tym sens, gdy zabijam, to czuję się lżej,
coraz mniej.
A zło rośnie we mnie z każdym dniem. Jaki w tym sens, jaki sens? Tu niedawno stał mój dom, wszystko kwitło po horyzont, a spokoju nie zakłócał nikt, nie zakłócał nikt.
Potem ktoś kilometry w głąb znalazł drogę, kazał zwijać się stąd. Wziąłem broń, broniąc tego, co mam. Stałem się złym partyzantem, którego ściga prawy świat. Tak walczę ze złem, a zło rośnie we mnie z każdym dniem. Jaki w tym sens, gdy zabijam, czuję się lżej, coraz mniej. A zło rośnie we mnie z każdym dniem. Jaki w tym sens, jaki sens?
Wiek XX i czasy obecne pokazały jeszcze inne oblicze słowa wolność, jako walki o godne życie. Komunizm, solidarność, protesty, stan wojenny. Tak wyglądała Polska w latach 80. Ludzie czuli się sfrustrowani i bezradni. Odbiło się to również na scenie muzycznej. Krzyk buntu stawał się coraz głośniejszy, ale coraz większa była również nadzieja na wolność. Polacy potrafili się zjednoczyć, działać wspólnie, aby osiągnąć cel. O tych trudnych i ważnych wyborach, jakie Polacy szczęśliwie podjęli w latach 80., mówi lider zespołu Kult, Kazik Staszewski. I w tym momencie warto zadać sobie pytanie, po co nam wolność?
Przemówienie z dnia 7 roku bieżącego. Wolność! Po co wam wolność? Macie przecież telewizję, wolność! Po co wam wolność? Macie przecież interwizję, wolność! Po co wam wolność? Macie przecież tyle pieniędzy, wolność! Po co wam wolność i będziecie ich mieć coraz więcej? Maszerujmy ramię w ramię ku słońcu świata nowego, zbudujemy nowy most imienia przewodniczącego. Maszerujmy ramię w ramię ku słońcu świata nowego, zbudujemy nowy most imienia przewodniczącego. Wolność, po co wam wolność? Macie przecież filmy fantastyczne, wolność. Po co wam wolność? Czasem zezwolenie demonstracji ulicznych, wolność. Po co wam wolność? Z każdej wystawy dobrobyt tryska, wolność. Po co wam wolność? Macie przecież chleb i igrzyska. Maszerujcie ramię w ramię ku słońcu świata naszego wszyscy. Położycie głowy za przewodniczącego. Maszerujcie ramię w ramię ku słońcu świata naszego wszyscy. Położycie głowy za przewodniczącego.
W chaosie dzisiejszego świata słowo wolność nabrało nowego znaczenia, bo przecież wolność to indywidualny wybór każdego z nas. Wolność duchowa to najwyższa, ostateczna wolność. To nie bycie za lub przeciw czemuś. To po prostu bycie sobą i życie zgodne z wewnętrzną prawdą w każdym momencie. Trzeba mieć odwagę bronić tego, co dla nas ważne i wartościowe. Trzeba mieć też świadomość, że nie każdy osiągnie ten cel. W erze konsumpcjonizmu, sieci zależności i powiązań coraz trudniej nam zachować autonomię, myśleć, mówić i robić po swojemu. Jak zatem znaleźć tę wolność w sobie? Jak zadziwić świat, zmienić swój los w światło, dobro?
Magia wokół nas trwa i czeka w słońcu oczach gwiazd.
Wciąż urzeka ciemność zmieni w blask. Da nam siłę spełnić swoje sny. Te z dziecięcych lat, tak zadziwić świat. Życie płynie w nas, tylko chwilę sam wybierasz łódź, którą płyniesz, ciemność zmienia w blask. Da nam siłę, zanim minie czas, godnie dożyć lat, tak zadziwić świat. Życie płynie w nas, tylko chwilę sam wybierasz los. Wtedy żyjesz, ciemność zmieniaj w blask. Da ci siłę zmienić wtedy świat. Choć na chwilę w raj, taki miał być plan.
Czym jest więc wolność? To pytanie od dawna zadawane było przez filozofów, poetów, polityków i artystów. Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. Czytamy w słowniku języka polskiego. To także możliwość nieskrępowanego działania w określonych warunkach społeczno-moralnych. W tradycji polskiej łączona jest z istnieniem własnego, niepodległego państwa lub walki o takie państwo. Czy tylko tak należy rozumieć wolność? Zdecydowanie nie. To pojęcie wieloznaczne, pojemne, zawierające również nasze osobiste odczucia, przeżycia, doświadczenia. Wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. To wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobro w ich oczach i szczęście, jak śpiewa Marek Grechuta. Dana jest nam wolność, by bronić najpiękniejszych wartości, mądrości, prawdy i miłości.
A czym dziś dla ciebie jest wolność? Jak ją wykorzystasz? Czy umiesz ją odnaleźć w innych, a przede wszystkim w sobie?
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolnym jest, jak płynie sobie aż po nieba kres. Wiedz niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz. Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i chmur, poprzez każdy ból i mur znać przejście.